Dwóch z nich szło do wsi zwanej Emaus, odległej od Jeruzalem 60 stadiów. Rozmawiali sobie o tym wszystkim, co się wydarzyło. W czasie ich rozmowy i rozważań sam Jezus przybliżył się i zaczął iść z nimi. Lecz ich myśli były tak zajęte, że go nie poznali. Zapytał ich: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą idąc? Przystanęli smutni. Jeden z nich imieniem Kleofas odezwał się do niego: Chyba tylko ty jeden mieszkasz w Jeruzalem i nie wiesz, co się w tych dniach tam wydarzyło. Zapytał ich: co takiego? Powiedzieli mu: Chodzi o Jezusa z Nazaretu. To był prorok, człowiek mocny w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. I jakże możliwe, że nasi arcykapłani i starsi wydali go na wyrok śmierci i ukrzyżowali go. A myśmy się spodziewali, że on będzie tym, który wyzwoli Izraela. A tymczasem po tym wszystkim już trzeci dzień mija, jak to się stało. Ale niektóre z naszych kobiet zadziwiły nas, bo wcześnie rano były przy grobowcu i nie znalazły jego ciała. Przyszły i powiedziały, że nawet aniołów widziały, którzy mówią, że on żyje. Poszli wtedy niektórzy z naszych do grobowca i zastali wszystko tak, jak powiedziały te kobiety. Jego nie zobaczyli. Wtedy on odezwał się do nich. O bezmyślni i tak otępiałego serca, że nie wierzycie w to wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż nie trzeba było, aby Mesjasz doznał tego wszystkiego i aby wszedł do swojej chwały? I wyłożył im dotyczące go we wszystkich pismach słowa, zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków. Tak doszli do wsi, do której zmierzali. Wtedy on zaczął udawać, że chce iść dalej. Oni jednak nakłonili go, mówiąc: zostań z nami, bo wieczór jest blisko. Dzień już się przechylił. Wszedł zatem, aby z nimi zostać. Kiedy z nimi zasiadł do stołu, wziął chleb, pobłogosławił, połamał i podał im. Wtedy ich oczy się otwarły i poznali go. On jednak im zniknął. Wtedy mówił jeden do drugiego: czyż nasze serce nie płonęło w nas, gdy z nami rozmawiał w drodze i gdy wykładał nam pisma?
I zaraz tej samej godziny wstali i wrócili do Jeruzalem. Tu zastali zgromadzonych 11 i innych z nimi, którzy mówili, że Pan rzeczywiście zmartwychwstał i że pokazał się Szymonowi. Oni ze swojej strony opowiedzieli o wszystkim, co się wydarzyło w drodze i jak dał im się poznać przy łamaniu chleba. Możemy usiąść. Kochani, to jest fragment, który wszyscy doskonale znamy i słyszeliśmy go nie jeden raz. Chcielibyśmy, żebyśmy przyjrzeli się w tej historii dziś Jezusowi. Mamy uczniów, którzy idą do Emaus i Jezus do nich dołącza. Pyta, o czym rozmawiają i co się dzieje przy tym pytaniu. Myślę, że ważna rzecz. Oni przystają smutni. Na to pytanie przystają smutni. Są tak smutni, że musieli zatrzymać się. I teraz co się dzieje, kiedy widzimy takiego smutnego człowieka? Co się w nas rodzi? Prawdopodobnie troska, chęć pomocy, chęć dowiedzenia się, co się stało. Co się stało? I Jezus w odpowiedzi na ten smutek właśnie pyta, co takiego? Powiedzcie mi, chcę się naprawdę dowiedzieć, co się stało, że jesteście tak smutni. Jezus jest tu i teraz. Myślę, że możemy mieć często takie wyobrażenie, <laughs> ja takie miałam, że to jest taka przewidywalna historia, że idą apostołowie, idzie Jezus, On dojdzie, On sobie pomyślał, ja zapytam, co się stało, oni mi opowiedzą, ja im wtedy powiem, o wy nierozumni i tak dalej, i tak dalej. A myślę, że tu jest zupełnie inaczej, że w ogóle w życiu Jezusa było zupełnie inaczej. On był tu i teraz, ponieważ On reagował na to, co się dzieje w tej danej chwili. Więc żywo zainteresowany tym, dlaczego są tacy smutni, pyta, co takiego się stało, że aż przystanęliście. I uczniowie mu opowiadają. I co słyszy Jezus? Jezus słyszy, że uczniowie nie rozumieją, co się stało. Oni nie wiedzą, co się stało. Mówią, jak to możliwe, że umarł? Słyszeliśmy, że wyzwoli Izraela. Tymczasem go nie ma.
I są też zdziwieni, bo te kobiety powiedziały, że go nie ma, że aniołowie powiedzieli, że zmartwychwstał, a uczniowie to potwierdzili, ale jego nie widzieli. Więc Jezus po pytaniu, co się stało, i na bazie ich odpowiedzi widzi ludzi, którzy są smutni, widzi uczniów, którzy są zagubieni, być może bezradni, bo z ich perspektywy to wszystko absolutnie nie trzyma się kupy. I co się dzieje dalej? Jezus, widząc to wszystko, i to jest przepiękne, wskazuje im na źródło tego ich stanu. On im mówi, czego oni potrzebują. Potrzebują jasności, bo mówi do nich: o bezmyślni, o tak otępiałego serca, że nie wierzycie w to wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyli słuchajcie, to wszystko się dzieje w was, bo brakuje wam namysłu. Bo te wasze myśli są otępiałe. Tutaj serce w tym tłumaczeniu, to ono odnosi się do myśli. Te myśli wasze są otępiałe i one są tak otępiałe, że nie wierzycie w to wszystko, co powiedzieli prorocy. I nie zostawia ich Jezus z tym. Nie zostawia. Co robi dalej? On tę jasność w ich umysł, czyli tę potrzebę, która jest, zaczyna zaspokajać. On sam, bo zaczyna wykładać im wszystkie słowa o sobie, które są w piśmie. Wszystkie. Jaka jest w tym cierpliwość? Jaki musiał być stopień tego ich zagmatwania, że on się zdecydował na to, żeby iść z nimi i wyłożyć wszystkie słowa. Wszystkie, które są zapisane. I co jest ciekawe, bo tutaj zamyka się jakby pierwsza część tej historii. Do tego momentu Jezus jest tym inicjatorem. On jest tym motorem napędzającym. Chociaż w bardzo łagodny sposób, w bardzo dyskretny, ale On dołącza, On pyta.
Tak? On uważnie słucha, on wyjaśnia, ale wyjaśniając to wszystko nie kończy i kochani, oto ja. I jestem. Tak? Tylko w tym momencie oddaje pole człowiekowi. Jest napisane, jakby odchodzi. I to jest przepiękny moment. Przepiękny, w którym Jezus zostawia przestrzeń na to, żeby uczniowie w wolności mogli wybrać. I liczy się z tym, że mogą go nie wybrać. To jest przepiękne w Bogu. Jezusie, oni mogą go nie wybrać. Zostawia im pole i oni mówią, zostań z nami. Wołają go. I na to, co mówią uczniowie, znów jest reakcja Jezusa. Dobrze, to ja zostaję. Zaczyna łamać chleb i oni go poznają. To jest On i potem znika. I jak On znika, to zobaczcie, tam się nie dzieje. Gdzie On jest? On zniknął. Biegnijmy. Weźmy go z powrotem. Nie. Jezus był tyle, ile było potrzeba, tyle, ile im wystarczyło, żeby ożywić ich serce. Żeby ich serce zaczęło pałać, żeby między sobą zaczęli opowiadać, żeby ruszyć od razu i od razu wrócić do reszty apostołów. Czyli widzimy Jezusa, który jest uważny na to, co ja naprawdę czuję i myślę. Że nie ocenia tego, że te wątpliwości tych uczniów, ten brak zgody na coś, to całe niezrozumienie, to nie jest dla niego przeszkodą. Co więcej, na dzień dzisiejszy jakoś przeczuwam, że to, co jest takie przeżywane, takie trudne, niewygodne, właśnie to moje niezrozumienie, że to w jego myśleniu nie ma w ogóle kategorii przeszkody. Jezus po prostu widzi, jak jest, rozpoznaje, jak jest. Tylko tyle trzeba. Uczniowie są przed Nim szczerzy, autentyczni, oni z Nim rozmawiają. My nie rozumiemy, miało być tak, tak się spodziewaliśmy. I On to wszystko przyjmuje. Bez oceny.
To jest takie piękne, myślę, i ważne, że to wszystko odbywa się w wzajemności. Że On coś mówi, ja odpowiadam. I On tu i teraz słucha tego, co ja mówię i na to daje swoją odpowiedź. A ja będąc tu i teraz słucham Go i daję Mu swoją odpowiedź. I tak się buduje dialog między nami. Tak się buduje relacja. I Jezus jest w tym szczery, jest w tym autentyczny. Może mi powiedzieć wtedy bezmyślna Aniu, bo to nie jest dla mnie wtedy oceniające. Bo to jest dla mnie wskazówka: Aniu, bezmyślna, bez myśli. Brakuje ci teraz namysłu, zobacz, przyjrzyj się. Przyjrzyj się, bo to ci przeszkadza, żeby dalej pójść. I myślę, że to jest przepiękne w tym fragmencie, jak Jezus w budowaniu tej relacji uczy nas autentyczności. Że właśnie w tej autentyczności ta relacja ma szansę się budować. W autentyczności relacje nasze też mają szansę się budować. W połączeniu z troską, w połączeniu z uważnością, w połączeniu z łagodnością dla siebie nawzajem, z empatią, z wyczuciem. Chcielibyśmy, żebyśmy teraz każdy z nas spróbował zdobyć się na tę autentyczność, tę szczerość. No, zdobyć się nie za dobre słowo, bo tu się nie ma co zdobywać. To trzeba po prostu <laughs> być. Zagramy teraz pieśń. Królestwo Światła. Otwieram serce moje Tobie, Panie mój. Nic przed Tobą ukryte nie jest. Niech będzie to czas naszego spotkania autentycznego. Tak jak jestem, w takim stanie, jakim jestem. W otwartości na ożywienie serca, uważność i nasłuchiwanie.